Cześć, witajcie po tej stronie Kasahara. Zapraszam Was do kolejnego filmu, gdzie omówię rework kolejnego bohatera, Vladimira. Szczerze powiem, że najbardziej mnie oczarował i według mnie jest to najfajniejsza zmiana u wszystkich bohaterów, te zmiany, które otrzymał. I zacznijmy od omawiania jego umiejętności. W przypadku umiejętności biernej tutaj nic się nie zmieniło. Dostajemy dodatkowe AP za HP, dodatkowe HP za AP. Efekty nie nakładają się na siebie. Tutaj jest jak było, może ten przelicznik został zmieniony. To jeszcze poczekamy na więcej info, jednak myślę, że to jest nieistotna informacja. Pierwsza zmiana, która jest, to w umiejętności Q. Jak widzicie, tutaj Vladimir ma specjalny pasek, tak? Który się ładuje, taką jakby złość. Tą złość można porównać do złości Gnara najbardziej według mnie, ze wszystkich bohaterów. I kiedy użyjemy dwukrotnie naszego Q, no to wtedy Vladimir zyskuje takiego buffa, nazywa się on Krwiożerczy Pęd. I na kilka sekund, tak na moje oko 3 sekundy, wtedy w tym momencie będziemy mogli się leczyć z naszego Q. Bo jeżeli używamy normalnie to na przeciwnika, to się nie leczymy. A jeżeli użyjemy to podczas tego krwiożerczego pędu, to się uleczymy i mogę wam powiedzieć, że to leczenie jest o wiele większe aniżeli to poprzednie. Miałem jakieś chyba 300 APM na PB i się leczyłem o 400, więc o ogromną wartość. Oprócz tego podczas tego pędu otrzymamy dodatkową prędkość poruszania się oraz dodatkowe obrażenia. Wtedy nasza umiejętność jakby krytnie. Wiecie, na Anivii, na E też jest kryt i tutaj też taka animacja dodatkowa krytu się pojawi. Po prostu będzie oznaczone to, kiedy jesteśmy wzmocnieni. Nasze W tutaj się nie zmieniło. Przez krótki okres jesteśmy nie do namierzenia, możemy się poruszać i wrogowie zostają spowolnieni, przez których przejdziemy. Kolejne zmiany to nasze E. Najpierw zobaczmy filmik, jak to wygląda. Powiem wam, jak to jest w praktyce. W praktyce, jeżeli to kastujecie, to trzymacie przycisk E. I im trzymacie dłużej ten przycisk, tym lepiej dla was. Dlaczego? Jeżeli trzymacie ten przycisk krótko i zrobicie boom, zadacie natychmiast obrażenia, jednak te obrażenia będą mniejsze. Jeżeli przytrzymacie to sekundę i dłużej, to te obrażenia będą maksymalne, większe, tak? A jeżeli do końca wytrzymacie z tą umiejętnością, tak, czyli to jest chyba 2 sekundy, tak mi się zdaje, albo 2,5, to wtedy jeszcze wszystkie tutaj cele będą spowolnione, tak? Otrzymają one spowolnienie. Więc warto to trzymać do końca, wtedy zadajemy ogromne obrażenia i spowalniamy. To jest tak podobnie, jakbyście sobie Q Varusa wyobrazili, tak? Też musicie trzymać przycisk. I na koniec ulti. Tutaj zmiana polega na tym, że oczywiście zadajemy większe obrażenia w te cele, gdzie to jest nałożone, a dodatkowo, kiedy to wybuchnie, to Vlad jest uleczony. Im więcej celi trafimy, tym będziemy więcej uleczeni. To tyle, jeżeli chodzi o rework Vlada. Dziękuję Wam za oglądanie, za wysłuchanie. Jeżeli chcecie więcej szczegółów, macie linki poniżej wraz z encyklopedią i omówieniem wszystkich postaci, nie tylko Vlada. Do zobaczenia.